Pan zwierzęta lubi, czy tylko jeść?
Mam pełną lodówkę.
Aha.
Zwierzęta to tylko maszyny zrobione z mięsa.
Kiedy były pierwsze u nas przymiarki do praw zwierząt, kiedy zakazywano obcinania psum, psów, psum, psom, psów ogonów, psom ogonów, to ja też mówiłem, że to pójdzie dalej.
Są ogonu.
Czy lepiej nago, czy w futrze?
Miałem kiedyś psa, ale no już, już nie mam. Stwierdziłem, że to niehigieniczne jednak.
Należałoby wrócić do koncepcji, że zwierzę stanowi po prostu przedmiot własności właściciela i jurysdykcja państwa tam nie sięga. Zwierzęta nie powinny mieć praw, ponieważ nie płacą podatków.
Życie zwierząt nie ma wartości moralnej, jedynie użytkową.
Nawaliło zaplecze techniczne, czekamy na futro.
Humanitaryzm, czy pa panowie wiedzą, co to słowo znaczy? Macie odwagę sięgnąć do słownika. Humanitarne traktowanie zwierząt to jest kwadratura koła. Kwadratura koła.
Nawet wśród moich znajomych, tak, że no oni bardziej kochają swoje zwierzę niż ludzi. Swojego psa bardziej kochają niż ludzi. To jest autentyczny problem, tak? Dla zwierząt jest to zbyt poniżające, żeby skakać przez, przez obręcz, dla człowieka nie. No to znaczy, że, że zwierzęta już zaczynamy stawiać wyżej niż ludzi. Halo futro!
Ci ekoterroryści. To są ludzie, którym nie można ufać na słowo. Należy to sprawdzić. Krzysztof Bosak to zrobił. Należy mu się za to szacunek. No wiem, jak takie filmy powstają, to tłumaczył i właściciel. Wyrwane z, kon z kontekstu, a nie wiemy nawet czy stamtąd. No to niech, niech pan zobaczy film z farmy, na którą wszedł Krzysztof Bosak z właścicielem yy, i zwiedzał tam, dla, lo, na chybił trafił losowe baraki.
Wyrwano potworne.
No przecież hodowca nie po to hoduje, żeby jakieś porwane futro sprzedawać. Takie, taka norka to jest kilkadziesiąt euro. To się ją szanuje, naprawdę. No zwierzęta czasami się pogryzą w klatce, tak?
Tego co słyszę.
No nie unikniemy tego. Są, zwłaszcza jak są młode, jak tam ćwiczą sztuki walki, prawda? Że te zwierzęta mają tak źle w klatce. A gdyby, gdyby one nie żyły w klatce, gdyby żyły w lesie, to co, nikt by im nie poszarpał futerka?
Nie no. Mhm.
Zwierzęta nie czują bólu, dlatego że, że nie mieszka w nich żaden wewnętrzny obserwator, który mógłby ten ból odczuwać. Zwierzęta to tylko maszyny. Tak samo jak komputer zdolne do prowadzenia pewnych obserwacji, ale bezduszne. Nikogo, nikogo tam się w środku nie ma w zwierzęciu.
Nieprawda, no, zależy co, co nazywamy cywilizacją. Według mnie właśnie nadawanie praw zwierzętom jest objawem antycywilizacji, jest objawem upadku cywilizacji.
Nago nie jest zbyt fajnie, ludzie na ciebie patrzą jak na idiotę, yy, czujesz się niezręcznie, no i jest ci zimno generalnie.
Że nie jesteśmy przeciwko temu, dlatego że nie wiem, no bo nam zapłacił przemysł futrzarski, chociaż <laughs>
Nie.